Gdzie łani tańcują, angielku mój? Gdzie łani tańcują, tam ostrogi brzękują, angielku mój. Gdzie łani tańcują, tam ostrogi brzękują, angielku mój.
Witam Państwa w Miejskim Ośrodku Kultury w Dynowie. Od stycznia tego roku realizujemy projekt Andrzej Sowa, mistrz tradycji z rodziny Sowów z Piątkowej. Chcielibyśmy bardzo przedstawić Państwu założenia projektu, o których opowie Katarzyna Mol, koordynator projektu.
Od 4 stycznia do 30 grudnia w Miejskim Ośrodku Kultury w Dynowie realizowany jest projekt finansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Nasze działania skupiamy wokół mistrza, pana Andrzeja Sowy, który pracując z kapelą uczy młodzież właściwego podejścia do tradycji, poprawnego posługiwania się gwarą ludową, śpiewu, nauką gry na instrumentach oraz krzewieniem kultury ludowej Podkarpacia.
Członkiniami i członkami kapeli są uczniowie gimnazjum głównie. Jedna dziewczyna jeszcze chodzi do szkoły podstawowej. Pierwsze skrzypce Barbara Sowa, skrzypce sekund i śpiew Beata Marszałek, skrzypce sekund i śpiew Wiktoria Siry, cymbały Marceli Grzegorzak, kontrabas Patryk Spławiński, klarnet Emilia Szybiak i Michał Świder śpiew. Nazywam się Andrzej Sowa, pochodzę z rodziny muzykalnej, właśnie tej rodziny słynnej na całym Podkarpaciu i w Polsce, rodziny Sowów, gdzie jeszcze do połowy lat 70., nawet 80. działała słynna kapela Sowów pod dyrekcją, jakby pod kierownictwem Wojciecha Sowy, znakomitego skrzypka, prymisty tej kapeli. Stąd moja pasja. Ja trochę muzykowałem na skrzypcach, ale niewiele. No ale jednak coś zostało we mnie, że chciałem nie dopuścić do zapomnienia. Chciałem ocalić od zapomnienia właśnie tamtą wspaniałą muzykę naszych przodków, moich dziadków, pradziadków, a dla młodzieży, którą prowadzę, którą zorganizowałem, założyłem kapelę, to dla nich to są pra, pra, pra dziadkowie. Ale to jest muzyka naszych korzeni i nie możemy dopuścić do zapomnienia. Nasz repertuar kapeli Pogórzanie to jest właśnie repertuar kapeli Sowów. Na tym bazujemy, słuchamy tej muzyki, uczymy się grać, a młodzież w kapeli jest znakomita, bardzo zdolna.
Pojętna, że tak powiem. Szybko się uczą, są zdyscyplinowani muzycznie i działając od 2 lat, no z hakiem, bo to jest 2 lata i 2 miesiące, już zdążyliśmy zdobyć pierwszą nagrodę w konkursie Duży Mały w Kazimierzu w ubiegłym roku, 2015, trzecią nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu Folkloru Karpat w Trzcinicy, tam zdobyliśmy trzecią i pierwszą nagrodę, to są, wymieniam te ważniejsze, pierwszą nagrodę na festiwalu Dziecko w Folklorze w Baranowie Sandomierskim. Bardzo wiele znam repertuaru kapeli Sowów. No oczywiście zaczęliśmy od najłatwiejszych, tak żeby oni mogli to ogarnąć i opanować szybko, ale pokonali. Teraz już gramy coraz trudniejsze utwory, coraz bardziej zaawansowane technicznie. Przystępując do opracowania utworu, słuchamy najpierw jego brzmienia. Na całe szczęście zachowały się nagrania kapeli Sowów i mamy takowe. Słuchamy później, jeżeli jest trochę trudniejsze, to znaczy później próbujemy, a w końcu, jeżeli tam coś nie wychodzi, to piszę melodię prym i na bazie tego zapisu nutowego ćwiczymy. Wszyscy w kapeli czytają nuty, więc to jest o tyle dla mnie łatwiej. Ponieważ w naszej działalności niezbędne jest wsparcie finansowe, więc wspólnie z dyrekcją Miejskiego Ośrodka Kultury w Dynowie napisaliśmy projekt, który właśnie nam pomaga. Ministerstwo przeznaczyło pewną kwotę pieniędzy, aby można było się rozwijać, można było kontynuować naszą działalność i naukę.
Mam na imię Wiktoria Siry, mam 16 lat, chodzę do gimnazjum w Dynowie, gram na skrzypcach oraz chodzę do szkoły muzycznej w Dynowie. Uczęszczam do Ludowej Kapeli Pogórzanie. Chodzę tam, ponieważ lubię grać, lubię śpiewać oraz jeździmy na różne konkursy, gdzie zdobywamy pierwsze miejsca.
Mam na imię Emilia, nazwisko Szybiak, uczęszczam do klasy piątej w szkole podstawowej numer 1 w Nienadowej. Gram na klarnecie oraz śpiewam. Uczęszczam do kapeli, ponieważ podoba mi się ten styl muzyki i lubię tę muzykę i lubię jej słuchać i podobają mi się moi znajomi i ogólnie kapela jest fajna.
Nazywam się Beata Marszałek i chodzę do gimnazjum w Dynowie do pierwszej klasy. Mam 14 lat i gram na skrzypcach oraz śpiewam w kapeli ludowej Pogórzanie.
Chodzę tam, ponieważ lubię grać i śpiewać. Często wyjeżdżamy również na wyjazdy i zdobywamy różne miejsca i to sprawia mi przyjemność.
Mam na imię Michał, mam 16 lat, chodzę do klasy trzeciej gimnazjum w Dynowie. Nie gram na żadnym instrumencie, ale bardzo lubię śpiewać. Moja przygoda z muzyką ludową zaczęła się właśnie 2 lata temu, kiedy pojawiła się przede mną szansa grania właśnie w takiej kapeli, w której jestem do teraz. Bardzo lubię tą muzykę, bardzo mi się podoba. Lubię ją słuchać, śpiewać, właśnie jeżdżąc na koncerty, poznawać innych, i tą kulturę i bardzo, bardzo mi się to podoba.
Nazywam się Patryk Spławiński, mam 15 lat, uczęszczam do gimnazjum w Dubiecku, gram na kontrabasie. Uczęszczam do kapeli, ponieważ zainspirowała mnie muzyka gry na kontrabasie i muzyka ludowa, którą gramy.
Nazywam się Marcel Grzegorzak, chodzę do klasy pierwszej gimnazjum w Dynowie. Gram na cymbałach od 8 lat, w kapeli gram 2 lata, ponieważ tyle już istnieje ta kapela. Lubię grać na cymbałach, jeździmy na różne występy, dzięki temu poznałem wiele wspaniałych ludzi.
Nazywam się Barbara Sowa, mam 14 lat. Chodzę do gimnazjum w Dynowie. Dodatkowo uczęszczam do szkoły muzycznej drugiego stopnia w Rzeszowie. Tam się uczę grać na skrzypcach i na pianinie dodatkowo. Do kapeli chodzę, ponieważ lubię bardzo grać na skrzypcach, śpiewać. A także mój dziadek prowadzi tą kapelę, więc od małego jakby słuchałam tej muzyki i też sobie ją polubiłam.
Jeżeli chodzi o pracę w kapeli, to naprawdę nasze grono jest koleżeńskie i rozwijamy tutaj swoje talenty, takie na przykład śpiew rozwijamy oraz granie na różnych instrumentach i czy na przykład odkrywanie nowych talentów. Też dzięki temu zdobywamy więcej pewności siebie na występach różnych i na konkursach, więc to dużo daje.
Wiadomo, największą radość na próbach też, skoro jest ta przyjaźń, to wszyscy, jest wesoła atmosfera, jest tego radość, ale oczywiście też jak jeździmy na różne koncerty, występy, to jeżeli gra się z tą nadzieją, żeby zająć dobre miejsce, jeżeli się uda, to wtedy naprawdę jest największa radość z tego grania, że jesteśmy dobrzy w tym, co robimy, że się spełniamy. No wiadomo, początki były trudne, ponieważ to była moja pierwsza taka styczność właśnie z tą odmianą taką języka, z zmianą tekstową.
No ale potem jak już się wprawiłem w to, zacząłem, no próby były ważne tutaj. Pan Andrzej Sowa pomagał mi w tym, ponieważ on właśnie mi nadawał te przykłady i no jakoś to poszło. Zacząłem właśnie nabierać tej wprawy w tym języku, potem już było łatwiej i kolejne ciągłe próby tego ułatwiały mi to i potem już coraz lepiej to wychodziło.
Na wstępie chciałam powiedzieć, że inicjatywa stworzenia kapeli ludowej, dziecięcej, a w zasadzie już młodzieżowej, bo nasze dzieci wkraczają w wiek, że tak powiem, młodzieńczy, była znakomitym podejściem do kultywowania tradycji ludowych. I pan Sowa tutaj ten pomysł, który zainicjował i realizuje bardzo, powiem tak, solidnie.
Basia, myślę, chętnie poszła do kapeli. Ona już od pierwszej klasy uczyła się grać na skrzypcach w szkole muzycznej, ale kapela to troszkę coś innego, bo w kapeli gra się troszkę inaczej, to jest muzyka ludowa.
Być może, że muzyka ludowa nie jest obecnie popularna i mój Michał, który śpiewa w kapeli, gdy został zaproszony na przesłuchania, miał wątpliwości, czy sobie poradzi z taką muzyką, z takim śpiewem, bo były to dla niego takie doświadczenia pierwsze. Owszem, śpiewał w szkole, śpiewał w chórze, śpiewał indywidualnie na różnych szkolnych przedstawieniach, natomiast inny rodzaj muzyki.
To się zaczęło dużo, raczej szybciej, ponieważ grali w orkiestrze dętej, której właśnie też prowadził pan Andrzej i zachęcił ją właśnie do tej kapeli. Ona była bardzo zadowolona z tej kapeli i spodobało jej się tutaj. I później wciągnęła do tego właśnie Patryka, który gra na kontrabasie tutaj też.
Myślę, że córce podoba się tutaj udział w próbach, w wszelkich działaniach. Wyjazdy to po prostu są chyba najlepsze ze wszystkiego. Konkursy, zdobywanie nagród. A jeszcze jeżeli wyjazd łączy się z noclegiem, tak jak w Kazimierzu, ona już teraz nie może się doczekać, kiedy będzie następny wyjazd.
Że dzięki temu właśnie, że tutaj gra w tej kapeli, zechciała grać na skrzypcach i zapisała się do szkoły muzycznej. Gdzie muszę podkreślić właśnie też, że oni po prostu z dumą noszą te stroje ludowe.
które właśnie i bardzo chętnie w nich po prostu występują.
Po kilku miesiącach prób, pracy, pierwszych koncertach okazało się, że to jest znakomita sprawa na poznanie kultury ludowej, bo to nie tylko muzyka, ale dzieci również tutaj zdobywają i wiadomości na temat kultury ludowej naszego regionu. Pan Sowa bardzo skrupulatnie podchodzi do wyboru tych piosenek. One może nie są łatwe, nie są czasem i lekkie. Repertuar jest, uważam, bardzo ambitny.
Współpraca z kapelą Pogórzanie rozpoczęła się 3 lata temu, kiedy pan Andrzej Sowa przyszedł do mnie z propozycją utworzenia nowej grupy, ponieważ już w Domu Kultury działa jedna kapela osób dorosłych, kapela Dynowianie. Więc ta propozycja wydała mi się też bardzo ciekawa, ponieważ chodziło o młodzież. Myślę, że każdy dyrektor instytucji marzy o takiej sytuacji, aby to właśnie taki człowiek jak pan Andrzej Sowa, rzeczywiście doświadczony nauczyciel, pedagog, ktoś, kto wywodzi się z takiej właśnie rodziny osób muzykujących, no, z taką propozycją przyszedł do dyrektora. Więc nie trzeba było szukać tej osoby, a zjawiła się ona sama. Więc to jest, myślę, że bardzo, bardzo pożądane dla każdej takiej instytucji. Młodzież okazała się bardzo zdolna i od razu pan Andrzej zakładał, że tak też będzie. Zresztą on wkłada bardzo dużo serca w to, żeby tą młodzież właśnie znaleźć, przede wszystkim tą, która ma talent. I to mi się bardzo podoba, pomimo to, że na początku tworzenie takiej kapeli nie jest proste, bo jednak trzeba ich motywować, prób jest coraz więcej, jeżeli jest to też taki czas przygotowań do koncertów, do festiwali. Więc to zamiłowanie do muzyki, a przede wszystkim również do muzyki tradycyjnej, myślę, że nie jest proste. Dzięki projektowi, który realizujemy, Andrzej Sowa, Mistrz Tradycji, udało się przeprowadzić szereg działań, które myślę, że nie udałoby się przeprowadzić z takim namysłem, z takim celem rozwoju kapeli, gdyby tego projektu po prostu nie było. Uświadomiliśmy sobie ogromną potrzebę przede wszystkim nagrania płyty kapeli Pogórzanie, jak również myślę, że dużym doświadczeniem jest to, że te zajęcia są cykliczne, że ich jest po prostu więcej, że mamy więcej takiej pracy metodycznej z panem Andrzejem. Grupa ma więcej pracy, że zdarzył nam się wyjazd do Sanoka, gdzie kręciliśmy film, a jeżeli chodzi o samą młodzież, to jest zauważalna zmiana w ich podejściu do pracy W kapeli, że myślę, że są bardziej doświadczeni, że to widać w muzyce, jak grają, że ta muzyka po prostu zaczyna płynąć, że naprawdę dociera do naszych serc i jak się jej słucha, wielokrotnie już teraz słucham i mamy wiele, wiele występów, to myślę, że dostajemy taką pozytywną informację zwrotną, że to jest potrzebne, że ta młodzież się rozwija, że rodzice również dzieci i młodzieży, bo to już jest raczej młodzież, bardzo chętnie z nami współpracują i to tworzy się jakby całe środowisko. Więc dzięki temu projektowi, który się już kończy, widać wyraźnie, że te efekty są nie dość, że zauważalne, to jeszcze chcemy je kontynuować. I myślę, że mamy większą świadomość tego, w jaki sposób ze sobą współpracować, jak ukierunkować tą młodzież, żeby odnosiła jeszcze większe sukcesy, bo ewidentnie one są bardzo duże. Kolejny raz w tym roku jest pierwsze miejsce w Kazimierzu. No, mogę powiedzieć tylko jako dyrektor, że jestem dumna z tego, że taka kapela może działać przy ośrodku, który prowadzę.
Na dolinie kapusta, moje dziewczę daj usta, angielku mój. Ja bym dała, ty byś dał, angielku mój. Ja bym dała, ty byś dał, a kto będzie kołysał, angielku mój. Ja bym dała, ty byś dał, a kto będzie kołysał, angielku mój. Śpi na piecu starą mać, angielku mój. Śpi na piecu starą mać, ona będzie kołysać, angielku mój. Śpi na piecu starą mać, ona będzie kołysać, angielku mój.